Cześć, witajcie bardzo serdecznie na kanale mister Niutek i dzisiaj gramy po raz pierwszy w grę Scrap Mechanic. Y, oczywiście Survival. Ze mną jest y, mój y, znajomek y, Scarab.
Ała, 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 moja głowa kierwa, ała. No cześć widzowie, z tej strony Scarab i będziemy grali dzisiaj w Scrap Mechanic Survival.
No, więc y, to zaczynamy naszą przygodę z tą grą. Y, w grę już w Survivala graliśmy. Nie do końca wszystko mieliśmy jakby zrobione, ale y, ogarniamy na tyle, żeby y, nie być, nie być jakoś zielonym.
Nie było nudno po prostu.
Tak. Więc na pewno nie będzie tak, że będziemy czegoś wiedzieć. Znaczy coś tam może i tak, ale y, myślimy, żeby zrobić, że na razie się tutaj y, y, rozłożymy i będziemy sobie y, farmić na razie do tylu jedzenia, żebyśmy mogli sobie na spokojnie wyruszyć do y, warsztatu, gdzie będzie następny etap rozgrywki. Więc na razie tutaj troszkę posiedzimy.
Ale tego dowiecie się w następnych odcinkach. Nie będzie spoilerów.
Dokładnie. Ciąg dalszy nastąpi.
Więc ja już szybciuteńko tutaj do tej naszej rakietki, którą się rozbiliśmy. Robocik. Tobą.
<laughs> O.
Giń poczwarko. Ała, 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 ała.
O.
Dobrze.
Ale ścinkę.
Weź z... Ja mogę, ja mogę zebrać. Nie, nie wiem. Możesz posadzić, proszę, nasionka? Podlać?
Mm, ta.
No to proszę. Ja jeszcze tutaj yy, zgaszę ostatnie rzeczy i tyle. Ja mogę zbudować ewentualnie później jeszcze obramówka i tam, nie wiem, sobie pójdziesz poszukać coś.
No, przydałoby się tutaj jakieś...
Dobrze, no to y, chodź tutaj, łap wiadełko. Wiaderko łap.
Dobra.
Ja idź podlej. Ja mam pomysł, żeby może tej budki, która tutaj jest, po prostu wziąć całe drewno, żebyśmy już mieli budulec do budowy tego.
No, można, można.
To mi szybko zejdzie, więc ty tam podlej, jak już to później sobie coś pójdziesz poszukać. Ojoj, a w dwanaście minut sobie
Zdradzę wam mój lifehack. Patrzcie, widzowie.
myślę, że poradzimy.
Jak się stanie po, po troszkę z boku niż środek dwóch pól, polek, to jak się mniej więcej na środek wyceluje, to się czasami podleją dwa, czasami jeden. Zazwyczaj są dwa, ale czasami się zdarza y, jeden.
To ja idę pozbierać drewno.
Dobra.
Żeby już był jakiś budulec na to.
Może teraz się uda.
<clears throat>
Ojej, to nie wziąłem.
Jak podlejesz, to sobie mm, pójdź na jakąś wyprawę, pozwiedzaj. Ja tam widziałem, że y, tutaj za tą naszą rakietą były skrzynki, to możesz się sobie pootwierać i jak już to dasz mi jakieś tam fanty do jakiś budulec albo coś.
Dobra. Ok.
Scrap Mechanic szybko się drzewa y, ścina, więc zdobywanie drewna będzie łatwe. Wszystko podlane?
I jeszcze chwilkę.
No dobrze, dobrze, dobrze. Ja tutaj pościnam drewno i tyle. Będę miał na przyszłość, bo ja planuję takie barierki jakby zrobić przy naszym ogrodzeniu z drewna, bo takie bale są bardziej wytrzymałe niż same kostki.
Kiedyś to w ogóle chyba było tak, że to było niezniszczalne. A to tam były te pierwsze wersje Survivala. Gdzie chyba jeszcze nawet polskiego języka nie było.
No może.
W sensie był, ale on nie działał.
No ale teraz to polski język to się nazywa polski język, a nie.
No tak.
Kiedyś to było block not found w polskim języku.
Dobra, ja idę do, za ten statek, jak mi mówiłeś.
A teraz już jest.
I poszukam sobie jakichś fajnych rzeczy.
No bo tam są skrzynki, widzisz, takie zielone.
Tak, widzę, widzę.
Ja tutaj postaram coś zbudować i jak już to wieczorkiem podejdziesz i będziemy bronić tej farmy przed robocikami. Staram się zrobić, żeby ta farma przeżyła, więc zrobię jakieś normalne ogrodzenie, a nie z dwóch desek i tyle. I ogólnie szybkie informacje to, że odcinki będą się pojawiać w soboty, o ile wszystko dobrze pójdzie.
O, godzinie dwunastej. Tak. E, raczej to będą ustawiane premiery na godzinę równą dwunastą, nie tak jak często zazwyczaj wrzucałem, że po prostu o której się prze, prze, prześlę filmik na YouTube'a, to po prostu będzie. Więc będzie, po, będzie premierka o równej dwunastej w soboty. Więc oczywiście wpadajcie i oglądajcie.
Ja na pewno też będę na premierce, więc będziemy mogli sobie pogadać o różnych pierdołkach i tyle. To na razie ci z tych skrzynek wypadło coś dobrego, czy tak średnio?
Mm, jeden sunshake, trochę ziemi.
O, no to ziemia się przyda, bo jeśli będziemy jeszcze tutaj planować zostać na te kilka dni,
Ta.
Bo po prostu się doda tą ziemię i będziemy mieli po prostu większą farmę, czyli więcej jedzonka.
Komponent kitów już parę, cztery dokładnie.
O, no to będzie można zrobić jedną rzecz, ale nie będę mówił na razie, bo może widzowie nie wiedzą.
A jeszcze trochę trzynaście paliwa mi wypadło, więc jeszcze trochę jest. Dobra, na tą wieżę już nie idę.
No to
Pójdę gdzieś.
no możemy to, jeśli ten odcinek się dobrze przyjmie, no to w następnym możemy tam chyba pójść, co nie?
Tak. Więc to będzie w następnym odcinku, jeżeli się dobrze odcinek przyjmie.
To możesz widzom pokazać na razie, jak wygląda ta nasza farma i pójść tam sobie właśnie za nią i coś tam poszukać, czy coś.
Ok.
Według mnie ona przetrwa. Ładnie wygląda nawet dość.
Znaczy ten pierwszy atak to jest najsłabszy, no nie, więc on nie musi jakoś być bardzo wytrzymały.
Oczywiście to nie jest jakieś,
O no.
ale nawet jeśli, żeby się nie martwić.
Tak. No, będzie na pewno wytrzymała. Przynajmniej na taką falę, jaka będzie.
No to ty sobie pójdź tam, nie wiem, gdzieś za to jeziorko, coś poszukaj, może jakieś krowy znajdziesz. A jak krowy, to i pewnie kukurydzę, więc będziemy mieli od razu dużo mleka.
Dobra. Tam robocik.
No i robociki zabija i dla, dla skrapu, żebyśmy później mieli na jakieś pierdoły. Nawet z tym drewnem jest okej. Może i już mi zabrakło, ale mam tutaj przyszykowane te belki takie i sobie zrefinuję, jak to poprawnie się nazywa.
W ogóle widzowie, postaram się wam wkleić ankietę, jeżeli się nie uda, to w komentarzach możecie mi pisać, czy spotkaliście, jeżeli graliście w tą grę, czy spotkaliście kiedyś czerwonego robota.
No taki wielki, wielki robot i powiem tyle, trudno go zabić.
No, troszkę tak. My go spotkaliśmy parę razy.
Troszkę bardziej.
Ja raz go spotkałem, jak samemu poszedłem dosłownie na wyprawę i y, dosłownie nie spodziewałem się go i totalnie tak mi wyskoczył z krzaków. Więc można trochę się wystraszyć, nie?
No. Ale on jest na szczęście rzadki, raczej, raczej go w prędkim czasie nie spotkamy.
Tak. Znaczy ogólnie on jest do, w dosyć dalekiej y, odległości od w promieniu od tego, od statku naszego, więc to jest na razie jesteśmy bezpieczni.
No. To ja już farmę zrobiłem, to ja teraz idę sobie drewno pozbierać. Żeby było.
Coś znalazłeś, jakieś krowy albo coś?
Mm, na razie nie znalazłem robotka.
Aha, to był ten mały robotek, czy...
Ten większy.
O, to dobrze, czyli że tak zwana noga wypadła.
Tak. Niektórzy to też nazywają szyją.
I dobrze. Szyja robociszka. Ja sądzę, że tak dwa, trzy dni jeszcze pozbieramy. Yy, właśnie te roślinki. Ale to jak już to w następnym odcinku to będzie jako timelapse i tyle. Po prostu zobaczymy się już kilka dni później, jak będziemy mieli już wszystko ogarnięte, jakieś tam jedzonko zbiorę i
Tak, żeby tego nie... Tak, żeby nie zanudzać tutaj filmikiem, żeby nie było nudno. Bo wiemy, że nie opłaca się zbytnio cieka- jakiejś nudnej rzeczy oglądać, więc po prostu będziemy głównie ciekawsze rzeczy opowiadać.
no dokładnie. Dlatego, dlatego przeważnie, przeważnie jakieś zbieranie materiałów, jakieś tam właśnie jakieś tam szukanie, po prostu zbieranie, ma-, takie nudniejsze rzeczy to ja będę wykonywał, a jakieś przygody, zwiedzanie, coś takiego to razem będziemy robić, albo tylko sam Niutek.
Tak.
Już tego drewna się dużo robi i w ogóle muszę sprawdzić. A jeszcze cztery minutki to na spokojnie. Zdobyłeś jakąś ziemię?
Mm, poczekaj. Nie, tylko te trzy, co wcześniej już miałem. Tej teraz.
A. A nie, no raczej tak dwa, trzy dni farmimy sobie.
To po tej farmie, po tej fali, jak, znaczy jak to zbierzemy te y, nasionka, te owocki, to sobie przedłużymy o jeden, o jeden y, rząd, bo mam trzy akurat, to będzie ładnie.
Albo w, w sumie to nie, to nawet można, wiesz, można w tym, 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 w tej przedniej barierce tutaj postawić, tutaj nie wiem, jakieś pomidorki będzie się chowało, a na środku jakieś rzodkiewki, bo rzodkiewki są najlepsze.
No można.
Rzodkiewki the best. Już dość sporo tego drewna mam, stóweczka.
Ja mam na przykład dwadzieścia skrapu.
O, no i dobrze, to się przyda później, jak będziemy próbować coś robić.
siedem kukurydz mam, ale krowy żadnej na przykład nie widziałem.
No to ile jeszcze mniej więcej zostało, bo ja nie mogę się odwrócić.
Yy, dwie minuty. W sensie dwie minuty i tam pięćdziesiąt sekund.
Mam spokojnie. Ojeju, w ogóle, w ogóle ja, ja nie zwracam uwagi na to i ja spragniony jestem bardzo, tak bardzo, bardzo.
To ja też trochę na to nie zwróciłem uwagi.
Masz jakiegoś sun-, sunshake'a zarzucić, czy nie?
Tak, mam. Mam, mam, mam.
To weź podejdź, bo ja tutaj ciężko pracuję zdobywając drewno.
Oj, już, już umieram, już umieram. Pomocy rzuć, proszę.
A ty tu jesteś, y, już rzucam.
Dziękuję. Uratowałeś mi życie, tak dosłownie. Ale ta deska się toczy, zatrzymaj się. Hmm. Zastanawia mnie, co jest pod L, bo w prawym dolnym rogu jest coś właśnie niezaznaczone, takiego jakby, nie wiem, jakaś mapa to była coś takiego.
No, to wygląda trochę jak jakaś ikonka zapisu też trochę, coś takiego.
No tutaj gra się zapisuje w sumie co minutę, więc może to będzie szy-, szybki.
No tak.
Ojej, uciekają te deski.
<laughs>
Elki bardziej. No dobra, to tylko tyle już zbierzemy i, y, pójdziemy obronić to i to w sumie tyle, taki, taki luźny odcineczek, taki pogadankowy troszeczkę, ale to nieważne.
Tak, to będzie na razie koniec.
Ile masz desek?
Mm, ja mam dwadzieścia.
Możesz mi rzucić, bo teraz będę miał sto sześćdziesiąt trzy, jak mi dasz. No i z tego da się już coś konkretniejszego zbudować. Ale raczej na sto procent to obronimy, to nie będzie jakieś trudne przecież.
To.
Już nieraz stawialiśmy czoło takim rzeczom. Ale tutaj są te kamienie i te kamienie podobno można rozwalać, ale to trzeba jakiś wiertło mieć, coś takiego, nie wiem. W pojeździe chyba. My na razie możemy o tym pomarzyć.
Tak.
No już wracajmy, bo trzydzieści pięć sekund i tyle, tyle. Ja słyszałem coś tam w ogóle, że tutaj można ten, y, jakąś, jakiś pistolet, jakąś broń sobie załatwić, żeby strzelać w te roboty. Ale nie wiem dokładnie, co to jest.
No. To by było fajne.
Chyba one właśnie... No wtedy to byśmy te roboty tak o sobie strzelali jak chcemy.
No, też mnie coś tak obiło o uszy.
Jeszcze? A to już wracam. Nie będę tutaj ścinał.
Trzy, dwa, jeden. I idą.
Dobra. Ach, poczekaj mnie, nie idźmy tam na nich.
Tak. W ogóle zawsze ku mojemu zdziwieniu dużo dosyć... Nie, teraz chyba akurat dużo nie będzie szło, ale dosyć dużo ich idzie przez rzekę, w sensie płynie. Co też jest dziwne, bo teoretycznie roboty nie powinny pływać.
No. No w sumie. Ale teraz... Ech, to tak... Moja barierka to trochę useless była, na to wygląda.
No dobrze, no to w sumie możemy jeszcze tak zrobić, bo już jest po dwudziestej czwartej w grze oczywiście. To możemy pójść na wyprawę, tam, tam byłeś, co nie?
Tak, tam nic zbytnio nie ma.
Tam. To możemy pójść tutaj, coś pozbieramy i tak nie wiem, jakąś szybką przygodę zrobimy i wrócimy, zbierzemy warzywka i to będzie koniec, na to wygląda.
Tak.
Ogólnie tą, wie, tą wieżę będziemy w następnym odcinku zwiedzać. Tam jest jedna ciekawa rzecz. Po prostu tutaj na lewo chodźmy, może jakąś instancję się znajdzie, jakiś robocik będzie do zabicia. Tylko żeby teraz... Józek, pamiętaj, nie zgubmy się.
Tak.
A, to jest jakaś, nie wiem, jakaś... Tutaj dużo skrzynek jest, chodźmy tam.
Ale też robotów chyba jest dużo. Tu już jest jeden przy mnie.
Nie wiem, na razie nie widzę żadnych robotów, jest dobrze. O, i już pierwszy robocik. Ale ja jestem wyspecjalizowany w dziedzinie roboto jiu-jitsu albo karate w sumie też. Ja umiem tam. Jak się młotkiem zamachnę, to normalnie na dwa metry odrzuci tych robociszków. O, i jeszcze jeden. Co, chcesz się bić? Chcesz się bić, cwaniaku? Nie ma. No. Jak my wrócimy tutaj do domu, to już będziemy mieli metalu i skrapu po uszy. Będziemy mogli sobie, nie wiem, jakiś bunkier zbudować.
No, serio.
Hmm. Na razie, no niby dużo jest tych robotów, ale jak już się umie walczyć z nimi, to one są łatwe, banalne są w porównaniu do...
Tak.
Są jeszcze takie żółte roboty, które strzelają i są bardzo szybkie, więc w porównaniu do nich to jest bułka z masłem.
Ja przed chwilą wskoczyłem na twarz temu robotowi. Robociszkowi temu żółtemu, znaczy pomarańczowemu, no tego z nogą. To, yy, to było X D, bo mu się dosłownie odbiłem i y, jego głowa mnie odbiła do góry, jak z jakiejś trampoliny.
No. <laughs> W ogóle ziemię znalazłem jedną. Będzie do rozbudowy farmy. Ale tak jakbym, nie wiem, ja bym wyruszył, jakbyśmy mieli dziesięć marchewek, z piętnaście pomidorów i z dziesięć tych rzodkiewek.
Tak, trzeba mieć jakiś zapas.
Ej, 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 kolego drogi, ominąłeś ziemię w skrzyni, halo, co to ma być?
A, bo ja tam kawałek wyszedłem.
No, ziemia ważna rzecz.
Tak dla ciebie zostawiłem.
Ziemia, ziemia najważniejsza rzecz. Na szczęście tutaj musimy się budować przez cały czas do góry, bo mamy wspaniałe podnośniki.
O. Za darmo.
O, no nie, spadłem, ajajajaj. Kurczę. Hmm. Chyba że ty już weźmiesz, yy, obejrzysz tą górę i po prostu zabierzesz wszystkie rzeczy, które tam były.
Tak, tu nie ma zbyt nic dużego jak już bardzo.
No, no już się dzień zaczyna robić to powolutku. Ja jeszcze coś tutaj sobie popatrzę wokół tego, czy nie ma żadnych skrzynek i możemy wracać do naszej bazy tymczasowej. O, widzę jedną skrzynkę, to po nią pójdę i... O, robociszek, robociszek pierwszy, bo... Skarb. W ogóle yy, widziałeś, że tutaj jest jakaś droga tam w ogóle prowadzi, to można ją sprawdzić.
No to myślę, że na samym odcinku, teraz to już się trochę nie opłaca. W samym odcinku będziemy więcej chodzić, ale oczywiście w bliskim dosyć terenie, żeby jakoś się nie oddalać.
No, w następnym odcinku... O, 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 kukurydza. Ja zbieram, bo krówki dają mleko, a mleko nam jest potrzebne.
O, tu jest krówka.
O, to, to poczekaj na mnie, to ja od razu ten, ten, ten.
A są nawet dwie.
Dam jej to, bo ja już umieram z pragnienia, dosłownie <laughs> umieram z pragnienia. Ła. Proszę, weź tam jej zarzuć na ząb tę kukurydzę, jeśli masz, i ja po prostu sobie wezmę mleko, bo ja umieram.
To daj mi tu wyrzuć, to ja chyba będę szybciej biegł.
No bo dobra, to ja, nie, ja już dam. Proszę pani krowo, to jedzenie dla pani. Siup. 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 I siup. I siup. Do Jarka. Jest mleczko. Uuu, nie umieram, nie umieram. Jest wszystko git. Dlatego potrzebujemy dużo jedzenia na takie wyprawy. Weź sobie teraz mleczko, wypij. Ja możemy już chyba wracać do bazy. Czy jeszcze coś chcemy zrobić?
Tak. Jakby coś to nawet wiem, że tutaj mogą być krówki, więc jakby coś to możemy tu sobie po prostu przyjść.
Nie no, krowy to są bardzo częste. Ale no, w następnym odcinku priorytet to będzie zwiedzenie tej wieży. Nie wiem, pójście tam może tam po tej drodze, bo może coś się znajdzie.
Tak. Oczywiście nie będziemy jakoś daleko się bardzo oddalać, bo nie mamy jakichś dużych zasobów jedzenia.
O, wykryto samowolną uprawę. To one jeszcze nie urosły tak to.
No, chyba nie.
Chyba że to tak działa, że... Nie wiem. I teraz pytanie odcinka. Czy one urosły? Urosły?
Nie, nie ma.
Nie. Poczekamy jeszcze. W ogóle tutaj są jakieś spalone drzewa. O, belka zostawiona, pusta. To weź może, weź te jakby spalone drzewa tutaj, te magmowe jakby, nie wiem.
Dobra.
No.
Ojoj.
Ojeju, ale się rozsypało. O, elegancko to to jest. Węgielek. Może kiedyś będziemy na takim stopniu, że będziemy mogli ten piecu sobie palić węgielkami. W ogóle chodź tu, no, bo tutaj jak byłem, to zauważyłem, że tutaj jest jakby, o, taki panel. Chodź tu proszę. No, to jest taki panel i, o, ziemniaczki.
O, karton.
O, i tutaj jest, tutaj jest wymagania główny akumulator. Zobacz sobie, nie wiem. Ja przeszukam to jeszcze trochę i tyle.
To jest jakaś instru-, instrukcja.
O, paliwo, paliwo. Ej, dobra, muszę się tam dostać. Rzucisz wiaderko?
Mm.
Zauważyłem bardzo ważną rzecz, czyli sunshake'a, który tam jest. Dobra, strażak sam siup. Dwa sunshake'i, dobra. Ben, podzielę się, masz, proszę, YouTube. Wypij sobie, jak pić ci się chce i tyle. Ja jeszcze zjem sobie, bo mam... A, jednak nie mam.
Są fajne rzeczy w tym. Są za darmo, a są ciekawe. Właśnie ja się dowiedziałem.
Weźmy się tutaj prześpimy może, bo tutaj jest właśnie taki punkt odrodzenia, to...
No, możemy.
No, no i mamy tutaj już save'a takiego. Ja i tak wszystko zbieram, jakieś pierdółki do bazy będzie jak już.
Ja już mam właśnie cały ekwipunek zajęty, więc trzeba już powoli.
Na szczęście nie. Nie wiem. Jak my się mogliśmy tutaj rozbić? To jest jakiś statek kosmiczny, czy to? Ta, to ewidentnie był jakiś statek kosmiczny.
Tutaj wygląda taki jakby panel.
O, w ogóle, ej, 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 znalazłem skarby, chodź proszę. Zobacz, dwie skrzyneczki się ukryły.
O, ziemia.
O, ziemia, ziemia. I buraczki. Mamy ile? Mamy już trzy ziemie. No to idealnie, bo dropły mi trzy buraczane yy, nasionka. O, obkrążę to jeszcze na szybko, ale nie, nie wygląda to, żeby coś tutaj było jeszcze. O, nie ma niczego niestety. Ale to tych skrzynek pewnie na mapie jest tona jeszcze, to się poszuka.
Dobra, na ten odcinek to będzie już wszystko. Y, jeszcze może coś chwilkę sobie poza, y, odcinkiem pogramy, ale raczej nie będziemy jakoś dużo robić. Więc to było na tyle, więc do zobaczenia i cześć.
Miłego dnia!